Już ogarnąłem problem z kluczykiem z poprzedniego vloga. Kupiłem kluczyk cały, dokodowałem go, już działają wszystkie przyciski. Ten, w którym się zepsuł ten przycisk, zostawiam, on będzie jako zapasowy. Na nim samochód odpala i wszystko jest ok, tylko nie ma zamykania z pilota, bo się urwał ten guziczek. A tu jest ten trzeci, który jest martwy w środku i nim tylko się dało otworzyć drzwi. No i kręcić oczywiście rozrusznikiem, ale nie odpalał, bo coś jest z tą płytką. Ale w razie czego grot też dorobiłem. Różnie bywa, lepiej mieć taki zapasowy zawsze. Kurczę, ale wieje. Nawet nie wiedziałem wcześniej, bo ktoś dokupił ten pilot i tu był rysunek światła, tak jakby krótkie światła, a to był guzik po prostu do otwierania paki. Samochód jest zamknięty i naciskamy ten środkowy i otwiera się tylko paka, a kabina nie. Woda zamarzła. Oczywiście. Teraz już jest na plusie, ale zamarzła przy tych dużych temperaturach. A nie pierwszy raz mi tu tak zamarzła. Rozpuści się sama, nic tu się nie dzieje więcej. Nawet mydło zamarzło. No teraz już trochę puściło, ale widać, że taki shake się zrobił. Było całkowicie zamarznięte, ale puściło szybciej niż woda. A to mówię, nie pierwszy raz to tak się stało. I wiem, że nic się nie dzieje, więc nawet nie spuszczam. Kuzyn przyjechał, będziemy wymieniać łożysko Alfa Romeo 159. No łożysko jak łożysko. Najśmieszniejsze w tym jest to, że pół roku temu, 11 tysięcy kilometrów temu było wymienione. No i padło. Kupiliśmy już drugie. Będziemy je montować, a to będziemy reklamować. Zobaczymy, czy się uda. Ale zmuszeni byliśmy kupić drugie, bo ten samochód musi jeździć. Nie będzie czekał, jak wyjmiemy na reklamację dwa tygodnie, czy miesiąc, czy nie wiadomo ile. No ale zobaczymy. Dobra, tutaj w miarę prosto jest w tym samochodzie. Ściągamy tarczę. Tu z całym zaciskiem zeszła. I tu mamy 4 śruby, bez rozpinania żadnych wahaczy. To się odbywa. Warto mieć taki klucz, żeby tu sobie podejść. Ale na grzechotce też się da radę. Tutaj jest na taki klucz oznaczenie E14, ale jak już łożysko było zmieniane, więc inny producent mógł dać inne śruby. I potem wybijamy tu, ale jest cały film u mnie na kanale poświęcony wymianie właśnie tego łożyska. Jak ktoś by chciał obejrzeć. Jak widać, jeszcze się świeci, bo pół roku dopiero ma. Nie wiem, czy będzie to na filmie słychać, ale Wydaje dźwięk. No zakładamy nowe, zobaczymy, co będzie. Tak to luzów nie ma nic. Wszystko sztywno, ale... Łożysko włożone. Tak jak mówiłem, warto się wyposażyć w taki zestaw kluczy. One się przydają w Alfach, w Oplach, w różnych samochodach. Nie są jakieś drogie, a fajnie tutaj na przykład przy tym łożysku bardzo ułatwiają sprawę. Zatestowa. Jest cisza, czyli łożysko po 11 tysiącach powiedziało nie. No ale po 11 tysiącach musieliśmy łożysko wymieniać znowu. Zareklamujemy tamto, zobaczymy, co się będzie działo. Może zwrócą pieniądze. Mam teraz chwilę, więc wymienię sobie ten czujnik ABS-u, z którym miałem problem w poprzednim vlogu. Tu jest szybka akcja, tu jest kostka, tu idzie, tu się wkręca. Jeśli tylko ta śruba puści i się nie urwie, to jest bardzo szybka akcja, wymiana tego. Wymieniamy i zobaczymy, czy błąd się uda skasować. Kurde, o dziwo, nawet siły nie użyłem i się odkręca. Dobra, odkręcone, ciekawe, czy wyjdzie. O kurczę. Aż dziwne. Dobra, zamontowany zawsze sobie po założeniu nowego. Ja sprawdzam, skręcam na full w lewo i na full w prawo, jak tutaj to pracuje. Czy nie jest za krótko, czy za długo, żeby się gdzieś nie zerwał. Jest ok, zakręcamy i przechodzimy do środka. Tutaj jest nacięta tylko ta osłonka, żeby ktoś nie pomyślał, że z naciętym przewodem jeżdżę. Dobra, odpalamy, ale pewnie nie zgaśnie od razu, trzeba go będzie komputerem skasować. O, jest ok. Bo on po odpaleniu, za chwilę po odpaleniu się zapalał. Czyli trafna diagnoza. Dobra. I wchodzimy w układ hamulcowy. Odczyt kodów usterek. No i jest ten sam błąd, tylko teraz jest przerywany. Kasujemy go. OK. Odczyt kodów usterek. No i jest system sprawny. Wcześniej się nie dało skasować. Jeszcze się przejadę samochodem i zobaczymy, czy jest wszystko ok. Przy okazji pojechałem sobie do sklepu na małe zakupy. No i błąd nie wrócił, jest wszystko ok. Zawsze gdy błąd skasujemy i się skasuje i dopiero gdy przejedziemy kawałek się zapala, to zazwyczaj to jest pierścień magnetyczny na łożysku, czy gdzie on tam jest montowany. A gdy błąd kasujemy i od razu wraca, no to zazwyczaj jest to czujnik ABS, a gdy nie jest to czujnik ABS, to jest coś dalej gdzieś w komputerze.
Ale zazwyczaj jest to czujnik ABS-u. Tutaj wymieniłem i problem zniknął. Wcześniej jeździłem autami w ogóle niewyposażonymi w ABS. No i się jeździło, a teraz gdy mi się świecił ten ABS, to tak się czułem niepewnie, bo teraz akurat ślisko na drogach, bo zima. I jakoś tak, gdy człowiek się przyzwyczaił do tego ABS-u, to bez niego tak dziwnie było. Jak hamowałem gdzieś, to tak czułem jego brak. A wcześniej się tak jeździło i było ok, no ale mówię, do wygód się człowiek szybko przyzwyczaja. No ale już ABS mam i cieszy mnie to. Kupiłem sobie leżankę warsztatową. W mobilnej mechanice nie sprawdza się taka leżanka. Najlepszym rozwiązaniem jest takie coś, bo zazwyczaj nie robi się na kostce, na jakimś fajnym, równym podłożu, tylko ziemia lub jakiś tam żwir czy coś, więc najlepsza jest taka, bo te kółka nie chcą współpracować. Ale taka też jest z drugiej strony przydatna, bo kiedyś robiłem na deszczu łożysko, no i ta zaraz przemokła cała i nie dało się nawet na niej klęknąć. A w tą tak nie wsiąknie, w razie czego się przetrze ścierką. No i też nieraz jest, że się pracuje na kostce czy na czymś, więc wtedy ona się przyda. Ale w większości przypadków najlepszym rozwiązaniem przy mobilnej mechanice jest gąbka. Już to przebadałem, ale mówię, takie coś też się przyda. I też ktoś zapyta, czemu nie wersja z taborecikiem. Bo wersja z taborecikiem złoży się tylko do takiej formy i do taborecika i zajmuje dużo, dużo miejsca. A ta jest lepsza, bo składa się tak. I teraz gdzieś można to szybko, fajnie w jakiś zakamarek, jakąś lukę gdzieś włożyć. O, teraz akurat tu tak na szybko oczywiście. A taborecik już zajmuje sporo miejsca. Więc wybrałem taki wzór. Myślę, że będzie służyć. Zleconko. Puściła podkładka pod wtryskiem, jak widać. Dobra, będziemy to wyciągać i wymieniać. No, zbierało się tu. Tu już troszkę przeczyściłem, ale ile tu jest brudu. Trzeba to wszystko wyskrzybać. No, już troszkę się zaczyna ujawniać. Śruby, świeca żarowa. Ale jeszcze jest trochę czyszczenia. Wyszedł. Tu się wykręcił ze szpilką.
Ciężko to wyostrzyć na śniegu. Już straciłem nadzieję, że wyjdzie, ale wyszedł. Teraz tą folią zaślepiłem, będę tu czyścił wokoło wszystko. A dopiero potem sam kanał. No i podkładkę oczywiście wydobyć. To też trochę z tym zejdzie. O dziwo wyszła podkładka ręką, normalnie. Nie było z nią problemów. Jak widać, tu była, tu przepuszczała po jednej stronie. Jeszcze szybkie frezowanko. Składamy wszystko potem z powrotem. Podkładkę wymieniamy jedną, bo takie było życzenie klienta. Tutaj już się biorę za składanie i zauważyłem, że rozleciała się ta spinka. Nawet nie przy wyciąganiu się nie zorientowałem, dopiero teraz jak będę ją wkładał. Pozyskałem coś takiego z innej spinki, bo tu jest to zakute, taki plastikowy wąż, ja tego nie będę tutaj rozbierał. Więc pozyskałem taką spinkę, zobaczymy, czy to się uda włożyć. Wyjąć się udało, a zobaczymy, czy uda się włożyć. Wchodzi ładnie, będzie to działać. Tu trzeba zwężyć. O kurczę, jedną ręką ciężko. O, na tej zasadzie. Trzeba to zwężyć i wepchnąć. Tylko jedną ręką nie dam rady. Wezmę to poza kamerą. No i działa. Udało się włożyć. Myślę, że będzie to trzymać bez problemu. Założę i zobaczę. Trzyma zapinkę elegancko. Czyli da się to przełożyć. Samochód odpalił, trochę mi tu śniegu poleciało, bo jak włączyłem zapłon, to wycieraczki poszły do góry. Trzeba było go troszkę odpowietrzyć, pomóc mu tą gruszką i odpalił. Wszystko jest ok. Podkładka jest ok. Tutaj bratu w lawecie wypadła linka. O, coś takiego. Tu ona wypadła z tego. Zabezpieczenie się gdzieś urwało i nie dało się wrzucić żadnego biegu. Na szybko tutaj rozkręciłem, włożyłem i dało się zjechać z drogi. No i chciałem to trytytką gdzieś złapać na razie, bo trzeba to wymienić. Ale wbiję takie coś, zabezpieczenie tam od skrzyni biegów i na razie będzie trzymać. O. Akurat tu pasuje w te wycięcia. O.
Tak, ale może drugą stroną lepiej. Renault Mascot to jest. O, i to wbije tami. O. I tutaj. Tak, lekko puknąłem przecinaczkiem i weszło. Będzie to trzymać. Ale trzeba to zrobić, ale dzisiaj jest sobota. Samochód na razie musi zarabiać. A to będzie chodzić. Byłem dzisiaj naprawiać Jaguara i sytuacja była taka, że pan tam sobie wymienił akumulator, bo mu padł. 2 dni jeździł i było wszystko ok, ale potem zaczął wariować, w ogóle nie odpalał. No i zacząłem ruszać takimi bezpiecznikami. Tam były 3 takie czterdziestki, wstawię tutaj zdjęcie. No i jak nimi ruszałem, to łapał trochę, nieraz łapał, nieraz nie. No i wymieniłem je, bo akurat miałem takie. Miałem taki zestawik. No i wymieniłem te bezpieczniki. One są dobre, nie widziałem tutaj na nich żadnego przepalenia ani nic. Ale gdzieś może w środku coś nie stykało. Wymieniłem je. No i już zaczął się zapłon włączać chociaż. A, bo na początku w ogóle martwy był ten samochód. Nie można było włączyć zapłonu. I włączał się zapłon, ale raz odpalił, raz nie. I w ogóle się nie dało biegu wrzucić. No i potem podłączyłem komputer, skasowałem wszystkie błędy. I wszystko jak ręką odjął. Samochód zaczął jeździć. Pan pojechał na przejażdżkę, wrócił. Wszystko było ok. Potem jeszcze się ze mną kontaktował już po paru godzinach. Jak już ostygł, odpalił go bez problemu. I tak w sumie to nie wiem, co było przyczyną. Tam było wszystko kable, wyjąłem tą skrzynkę bezpieczników tak na wierzch, wszystkie kable były tak ok, wyglądało, nie widziałem tam żadnej śniedzi. Ale wymieniłem te bezpieczniki, skasowałem błędy i wszystko wróciło do normy. No i po wymianie tego węża w moim ekspercie już zrobiłem jakieś 1000 km. Jest sucho. Tu dotknąłem jeszcze tam, gdzie jest uolejone, muszę to umyć kiedyś. Tylko tak zawsze nie ma czasu i zimą też nie chcę tego myć. Jedziemy właśnie na zlecenie. McDonald's na drodze ekspresowej gdzieś tam. Dostałem pineskę. Z opisu pana wynika, że cewka mu padła, bo to jakaś Octavia 1.4 TSI chyba, z tego co zrozumiałem. No i z jego opisu no to tak wnioskuję, że cewka. No jedziemy zdiagnozować. No i będziemy coś działać.
No i jednak samochód nienaprawiony. Wracam właśnie, to jest Octavia dwójka, była Octavia dwójka. Było wypadanie zapłonów na drugim cylindrze, zamieniłem miejscami cewki, dalej było na drugim, wyjąłem świecę, świeca mokra na drugim, ale zamieniłem jeszcze miejscami, tak z trzecią, dalej było wypadanie na drugim, zmierzyłem kompresję na sam koniec, a tam zero. No i pan sobie po prostu wziął samochód na lawetę i pojechał sobie tam, nie wiem, 200-300 km ode mnie mieszkał, pojechał sobie do siebie, no i tam sam nie wiedział, czy będzie to naprawiał, bo i tak miał zmieniać samochód, ale jak już coś, no to będzie u swojego mechanika tam naprawiał, no bo to grubszy remont. Tego na drodze się tak raczej nie naprawi i panu się spieszyło, a taka naprawa wymagałaby czasu, części, głowica do obróbki, więc stwierdził, że weźmie sobie lawetę i pojechał sobie do domu lawetą. Jestem tutaj na awarii u pana, już naprawiłem, ale pan pyta, czy przy okazji bym mu wymienił filtr kabinowy, bo akurat kupił i nie wie za bardzo jak. No i on jest tutaj, pod nogami kierowcy, ale żeby otworzyć tą zasówkę, trzeba wykręcić ten silniczek. Śmieszne rozwiązanie. I najlepiej to chyba pedał sprzęgła trzeba będzie odkręcić. No dobra, no ale wymienić się da. No tutaj wyciągałem ten silniczek i da się tak wymienić. Bo widziałem, że wyciągają pedały całe, ale tędy wchodzi, wychodzi bez większego problemu. Trzeba go troszkę tak zrolować, ale nic on nie cierpi na tym. Kupiłem sobie taki ściągacz do pasków i od razu on też jest do zakładania do pasków, gdy nie ma napinacza, bo często są paski, że po prostu wkłada się za przeproszeniem tak na chama, bo nie mają napinaczy. I kupiłem sobie takie fajne z magnesem. Metalowe, mocne, bo miałem takie coś, dwa takie podzielone, że nie w jednym, ale to było to samo, tylko że plastikowe. No i to dwa, trzy samochody i potrafiło pękać, a tu jest metalowe i z magnesem, jak widać, i będzie się trzymało koła pasowego, bo zazwyczaj koła pasowe w tym miejscu są metalowe, więc myślę, że będzie fajnie służyło. No nie jest to neodymowy magnes, ale trzyma ładnie. Będzie się fajnie na pewno przyczepiał. Bo mam właśnie te Coś takiego. I one się niszczą. Jak widać. To już nawet dość długo wytrzymały. Już ich używałem kilka razy. Z 10 na pewno i na razie działają. Ale spadają jak ten pasek. Trzeba je trzymać ręką i kręcić kołem pasowym. To jest troszkę niewygodne, a to się przyczepi i kręcimy tylko kołem. Myślę, że dużo fajniejsze rozwiązanie niż to. Co prawda drogie to jest. Chyba 1,5 stówy, ale no to 20 zł pewnie. Ale myślę, że to już będzie na lata.